Witam Was. Witam Was w horoskopie na listopad. Miesiąc raczej nostalgiczny, smutny, pełen deszczu, ale też wiatru. Raczej taki nieskłaniający ani do refleksji, ani do pozytywnego myślenia. Dlatego też łammy schematy i pójdźmy w to, co nowe, co piękne, co dobre, co właśnie pełne miłości, światła i radości. I właśnie taki ten horoskop będzie w tym miesiącu, pełen nowości. I zanim, zanim przejdę do wszystkich znaków zodiaku i zobaczę, co tam u Was nowego może się rozpocząć w tym smutaśnym listopadzie, to rzucę kilka kart i zobaczę, co dla nas wszystkich może ten listopno, <laughs> listopad, może też i faktycznie listonosz przyniesie coś nowego. No, ciekawe. Piszcie, czy czekacie właśnie na jakieś wiadomości, czy nowe rzeczy, które może Wam przynieść listonosz. Ale wracajmy po tej małej dygresji do czytania dla nas wszystkich. Co nowego może się dla nas wszystkich w tym listopadzie zacząć? I tutaj, słuchajcie, niesamowita rzecz. Po prostu wręcz niesamowita. Dociągnę jeszcze i jest sukces. Normalnie pierwsza klasa. Sami widzicie, że po okresie, kiedy no niezbyt fajnych sytuacji, sytuacji mentalnych, kiedy ktoś chciał e, mm, hydrze uciąć łeb, tak powiedzmy to delikatnie, e, kiedy ktoś chciał nad wszystkim zapanować, ale też e, to mogły być, słuchajcie, takie wewnętrzne nasze batalie z samymi sobą, bo w nas właśnie tkwią e, takie dwie natury. Jedna jest biała, druga jest czarna. Jedna jest dobra, druga jest niekoniecznie. I teraz, i teraz, kiedy to czarne, te słotno i pochmurno naszego życia odchodzi, tak, odchodzi gdzieś w siną dal, nie próbujmy tego z powrotem przywoływać ani do siebie, ani nie stwarzać sytuacji, że to coś, co jest na zewnątrz nas, miałoby możliwość przyklejenia się do nas, czy też po prostu powrotu, bo żal, bo jakiś taki smutek, bo mm, z jakichś takich niewyjaśnionych powodów w gruncie rzeczy było mi z tym źle, ale coś odchodzi. Nie, nie myślcie, nie myślcie proszę w ten sposób. A remedium na to, remedium na to jest bardzo proste. Praca. Najlepiej w grupach. W grupach, które pozwolą z jednej strony tryskać pomysłami na to nowe, z drugiej strony występuje zawsze tutaj efekt synergii, co jeden plus jeden nigdy nie równa się dwa, a z reguły trzy, a może cztery, a jak jest fantastycznie i burza mózgów naprawdę działa, to i osiem będzie. Tak więc nie dajmy się tutaj wkręcić w takiego osła, który będzie harował za wszystkich, a wręcz przeciwnie, bądźmy właśnie w takich grupach, w takich teamach, gdzie współpraca na równi jest współpracą produktywną i taką, którą, która daje poczucie, że człowiek może swoje ziarenko do czegoś nowego dołożyć, do fantastycznego nowego, do nowego projektu, do nowego kroku po prostu w życie, bo nowe idzie. Nowe, kompletnie jeszcze nieupierzone. Nie będę sprawdzać, czym jest to nowe, ale tu widać, że zmienia się. Zmienia się bardzo dużo i od takiego czasu, kiedy mental, kiedy wiązanie różnymi zasadami albo powinnościami, może zależnościami albo uzależny, uzależnieniami, odchodzi jakby już, słuchajcie, do przeszłości. Tutaj trzeba czegoś nowego, świeżego, żeby, żeby, żeby zrobić ten następny krok. No i tyle, no i tyle. Ciekawie się rozpoczyna, bo to świadczy tylko o jednym, że nie będzie przedłużenia tego, co było, a musimy się przygotować na kompletnie coś, co jeszcze w naszym życiu nie występowało i w gruncie rzeczy, skoro my będziemy tutaj stawiać pierwsze kroki, to i świat, słuchajcie, świat w wielkim cudzysłowie, również będzie stawiał tutaj wielkie, nowe, pierwsze kroki. A to oznacza, że system, sposób, realizacja nie jest do końca dopracowana, w związku z tym łatwo o potknięcia i łatwo o wychwycenie czegoś, co nas interesuje. Ok. I niech to właśnie w ten sposób zostaje tu powiedziane i kropkę tu stawiam i oczywiście zapraszam na czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Co tam u Was słychać? Zaraz zobaczymy. Witam Was, witam Was bardzo serdecznie, drogie barany. Co nowego przyniesie dla Was listopad? Będzie się działo, bo to niby taki dopiero począteczek, <clears throat> bo to niby dopiero takie małe uzewnętrznienie siebie, taka mała aktywność, małe wyjście do ludzi, wyjście na zewnątrz, a moc rośnie. Jednym słowem, odzyskujecie właśnie chęć odniesienia sukcesa, sukcesu w życiu, bo dotychczas może było to tylko takie dreptanie w miejscu, jakieś małe fuchy, jakieś małe spotkania, jakieś takie od czasu do czasu cokolwiek. A teraz, teraz to wszystko zaczyna się kręcić. I możliwe również, że spotkacie na swojej drodze protektora, spotkacie na swojej drodze człowieka, który zauważy, zauważy to, co robicie, to w jaki sposób działacie i będzie chciał być dla Was wsparciem. Będzie chciał Was jakby popchnąć do przodu, żeby wyżej, szybciej, lepiej, no wiecie, żeby ten sukces, sukces zaczął być nie tylko um, marzony, ale również widziany i odczuwany. Jak to dalej się będzie toczyło? Hmm. Ponieważ zmiana wiąże się ze zmianą Z wyjściem ze strefy komfortu również tutaj możecie natrafić na pewnego rodzaju opór, czy to waszego środowiska, czy też was, was, wasz samych, bo rozpoczęcie czegoś nowego, wejście w nowy projekt, wejście właśnie w ten sukces, który gdzieś tam dopiero się zaczyna pojawiać na horyzoncie, może być wejściem na teren kompletnie nowy, kompletnie nieznany. I tutaj może to wiązać się właśnie z tym, że czy to osoby z najbliższego otoczenia, czy to po prostu wasze środowisko może uważać taki czyn, taką, takie pójście w to nowe za dość nieodpowiedzialne. Możecie spotkać się naprawdę z dużym takim dość raczej nieprzychylnym odzewem. Natomiast, natomiast to jest tylko i wyłącznie sprawdzenie tego, czy waszą wolą jest pójście po nowe, pójście po realizację siebie, pójście po coś, co z jednej strony zaspokoi wasze mm, mentalne cele, ale też będzie po, y, zgodne z waszym sercem, czyli pracować i mieć z tego wielką radochę, no to jest po prostu niesamowite szczęście. I tutaj, i tutaj jawi mi się właśnie coś takiego, że mm, wejście w to nowe, chociaż będzie dość niewygodne, ale może dać Wam takie wewnętrzne ukojenie. No i, no i proszę Państwa, zaczynacie, zaczynacie działać. Tutaj jest dość jasno powiedziane, że aktywność wasza, tylko i wyłącznie wasza, będzie dość tutaj potrzebna i wymagana. Nie patrzenie na innych, wręcz przeciwnie. Samemu, samemu musicie podjąć tą rękawicę, same, sami zacząć działać i złapać w tym wszystkim równowagę, bo, bo rzeczy naprawdę będą się działy. Nawet jeżeli będzie się to wiązało z jakimś przemieszczaniem, ale też wymądrzaniem się. Tak, czasami trzeba te swoje argumenty przedstawić i powiedzieć nawet samemu sobie, że to, co robię, ma sens. To mnie jakby poszerza. To pozwala mi wejść w, na, na nowe, poszerzyć moje horyzonty, ale też, słuchajcie, To działanie jest jakby odzewem na to, co już teraz wiecie, do czego się tak długo przygotowywaliście. Bo wy nie jesteście takimi pierwszolepszymi pierwszo, pierwszakami, gołowąsami, którzy lecą w nowe, bo mogą. Nie. Wy się do tego kroku tak naprawdę przygotowywaliście przez całe życie. A teraz, no cóż, trzeba to powiedzieć, trzeba czasami spróbować, czy, czy dam radę, jak dam radę, w jakim stylu dam radę i y, czy później nie będę żałować lub żałowała, że nie podjęłam lub nie podjąłem tej życiowej rękawicy. Jak to się dalej może ułożyć? No słuchajcie, pięknie. Naprawdę pięknie, bo i pomysłów nie zabraknie, i wielkiej nadziei, i takiego prowadzenia z góry, tak więc uważajcie na wszystkie znaki na niebie i ziemi, które będą Wam jakby podrzucane pod nogi, będą w Waszym zasięgu, nie będziecie szli, szli na oślep. Tu będzie ścieżka naprawdę dobrze wytyczona. Tyle tylko, tyle tylko, że nie ograniczajcie się. Nie ograniczajcie się do tego, żeby mm, grać tak jak, nie, śpiewać, tańczyć, tak jak Wam ktoś zagra, bo to będzie końcem Waszego pięknego pomysłu. Jeżeli będziecie odpowiadać na potrzeby świata, środowiska zewnętrznego. Tutaj trzeba grać pieśń swojej własnej duszy, swojego własnego pomysłu, swojej własnej intuicji, iść za tą gwiazdą, która będzie wskazywać Wam drogę, ale ona jest wysoko, czyli musicie mm, jakby sięgać do naprawdę wysokich celów, a nie tylko zaspokajać potrzeby Jasia, Małgosi czy innego Stasia, bo wtedy, wtedy jakby wasze pomysły i wasze dążenia um, zejdą na taki plan czysto materialny i, i krótkodystansowy. A tutaj, y, tutaj są wielkie rzeczy. Y, I nawet jeżeli teraz nie macie tej rakiety, żeby na tą gwiazdę się dostać, to wierzcie mi, że warto podjąć tą podróż, żeby, hmm, żeby później nie żałować. Okej, a w takim razie rada.
Podnieś czoło, bądź optymistycznym człowiekiem i pozwól sobie, pozwól sobie na to, żeby właśnie ten, ta inspiracja wewnętrzna, która do ciebie przyszła, która z tobą jest, może nawet człowiek, który stwarza pewne możliwości, może one nie są takie mocno namacalne i takie trochę nierealne, takie trochę wyideali-, wyidealizowane, ale pozwoli ci to wszystko zmienić nastawienie do świata, rozpocząć nowy etap życia właśnie z tym wielkim pozytywizmem, z tym wielkim patrzeniem, że mogę, że mi się uda, że daję radę, że jestem na fali. I może właśnie ten świat, który do ciebie się odezwie w taki właśnie bardzo pozytywny sposób, pozwoli ci poczuć ten wiatr w żaglach i uwierzyć w siebie jeszcze raz. I właśnie niech, niech tak się, niech tak się stanie. Trzymajcie się, rozpuśćcie włosy, a jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmu o włosach, to właśnie Was zachęcam. No i co? Do następnego.